Szczęść Boże, kochani, po długiej przerwie spotykamy się w tych filmikach tłumaczących czy wyjaśniających pewne zagadnienia, które są umieszczone w naszych rekolekcjach trzydziestotrzydniowych proponowanych przez głównie świętego Ludwika. Kolejny dzień, dzień dwudziesty trzeci, zatytułowany jest Pośredniczka wszelkich łask i może na sam początek chcę powiedzieć o pewnej kontrowersji, która pojawiła się w Kościele, czy wątpliwości, czy można nazywać Maryję pośredniczką łask wszelkich. I tutaj podczas Soboru Watykańskiego drugiego, gdy były pisane dokumenty, nie było pełnej zgodności wśród ojców Kościoła, natomiast został ten tytuł ujęty w dokumentach i brzmi on w ten sposób, to wyjaśnienie, dlaczego mówimy o pośredniczce łask. Poprzez wielorakie swoje wstawiennictwo, ustawianie, ustawicznie zjednuje nam dary zbawienia wiecznego. Tak mówią dokumenty. Nie wyjaśniły te dokumenty głębiej, o co chodzi w tym pośrednictwie. Nie odwoływały się chociażby do nauczania świętego Ludwika, do żadnego świętego. Natomiast w bardzo ciekawy sposób wiele lat później jeden z ojców soborowych, czyli Karol Wojtyła, już jako Jan Paweł drugi, w katechezach podczas audiencji, które prowadził, poruszył ten temat również pośredniczki łaski, wyjaśnił, o co chodziło właśnie w tym Soborze Watykańskim drugim. Napisał również pewną encyklikę Redemptoris Mater o Matce Najświętszej, gdzie również mówi o pośredniczce łask. I mówi, że w ten sposób, że pośrednictwo Maryi wiąże się ściśle z jej macierzyństwem. Czyli ponieważ ona jest matką Pana Jezusa i jest dana nam jako matka, w ten sposób pełni też właśnie rolę pośredniczki pomiędzy nami i samym Panem Bogiem. Z tego powodu, jak pisze Jan Paweł drugi, jest ona jedyna w swoim rodzaju i szczególnie skuteczna w tym pośrednictwie.
I oczywiście zanim dojdziemy też do jedynego pośrednika, który jest nam dany, bo to są zagadnienia teologiczne, które są bardzo trudne i wiele podczas wykładów z dogmatyki na ten temat się mówi, to jest pośrednictwo, tak zwane pośrednik pisane wielką literą, którą jest Jezus Chrystus, a jest również pośredniczka Maryja. I tutaj mamy obszerne teksty w tym kolejnym dniu naszych rekolekcji świętego Ludwika, obszerny tekst Pisma Świętego. Ja słyszałem od niektórych z Was, że nie dajecie rady przeżywać tych rekolekcji też poprzez to, że jest, są to takie długie teksty. Dużo modlitw, coraz więcej tych modlitw. Natomiast nie zniechęcajcie się, nie zniechęcajcie się także i językiem, którego używa święty Ludwik, przekonany, tworzący to nabożeństwo oddawania się w niewolę Maryi, przekonany o znaczącej ro- roli Maryi w pośrednictwie do Pana Boga, niezastąpioną, dlatego też używa swojego takiego języka, takiego, który może czasami rodzić w nas różne pytania, tak? Mówi między innymi w tym pierwszym tekście traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Maryi, mówi o tym, że rzeczą doskonalszą, bo skromniejszą jest nie zbliżać się do Boga wprost. Yy, Dlatego, że to zbliżanie się do Pana Boga wprost jest yy, zaszczytem dla nas. Natomiast przed Bogiem jesteśmy zawsze prochem, on mówi. No, jesteśmy niegodni z powodu naszych grzech, grzechów. I on to mówi w taki sposób, że mm, świętość Pana Boga, y, a nasza osobista świętość ludzka, budowana przez całe życie, jest nieporównywalna. To jest, y, to, tego nie można nawet y, opisać w potęgach za pomocą matematyki, bo ta świętość Pana Boga jest doskonała i oczywiście On nas zachęca do tego, żebyśmy byli doskonali, natomiast w ciągu naszego życia my mamy się poczuć też niegodni. I, i tak jest, tak, tak nas uczy teologia, że klękając przed tabernakulum na adoracji Najświętszego Sakramentu, ja w pierwszym momencie zdaję sobie sprawę z tego, że jestem niegodny stanąć przed Panem. Natomiast mam tę łaskę, którą daje mi Kościół, a matką Kościoła jest także i pośredniczka Maryja.
Taki fragment wiersza pewnego księdza, który mówi o tej niegodności człowieka i chciałbym tu przytoczyć ten fragment. To jest: Panie, czym ja jestem przed Twoim obliczem? Prochem i niczym. Ale gdym Tobie moją nicość wyspowiadał, ja proch będę zawsze z Panem gadał. Właśnie jesteśmy prochem, nie przestaniemy być prochem, natomiast mamy tę łaskę stawania przed Panem Bogiem. I teraz mm, święty Ludwik mówi o tym, że mm, Pan Bóg daje nam różnych pośredników, y, za pomocą, dzięki którym możemy się zbliżać do Pana Boga. Y, I jedną z największych, największą pośredniczką jest, y, jest Maryja. On posługuje się takim obrazem z jego życia, kiedy byli jeszcze królowie i kiedy podwładny chciał przychodzić do króla na rozmowę, to bardzo często brał kogoś ze sobą, swojego przyjaciela, aby łatwiej mu było rozmawiać z tym królem, który jest wielki, jest niedostępny, z, z którym trzeba się umówić na, na takie spotkanie. Więc też mówi o tym, że możemy się odnosić do Pana Boga przez liturgię, przez Eucharystię, przez to, co nam daje Kościół, bo we mszy świętej stajemy z całym Kościołem, z, z całym Kościołem triumfującym, czyli ze świętymi aniołami, z Maryją, którzy już teraz czczą Pana Boga i my uczestniczymy w tej mszy świętej. I używa tutaj takiego sformułowania, że także z Kościołem wojującym. To jest, nie chodzi o to, że wojuje się z kimkolwiek, ale tak kiedyś nazywano właśnie ten Kościół pielgrzymujący, czyli wierni, którzy jeszcze tutaj na ziemi żyją. Powołuje się w kilku miejscach na teksty świętego Bernarda, jednego z największych czcicieli Maryi, który również w specyficzny dla siebie sposób, kochając Maryję, posługuje się takim językiem, a nie innym. I teraz zwraca uwagę również święty Ludwik, że Maryja nigdy tak naprawdę nie przysłania nam Pana Boga, że ona nigdy nie świeci pełnym blaskiem światła. A tym pełnym blaskiem światła rażącym nasze oczy świeci tylko i wyłącznie Bóg. Dlatego, że my jesteśmy słabi, my jesteśmy grzeszni, ten blask słoneczny razi nas. Tutaj chcę tylko przypomnieć chociażby taką sytuację z życia świętego Jana Bosko, który, który miał w śnie, w wizji widzenie blasku Boga. Potem chorował przez długi czas, nie móc dojść do siebie, bo mówi, że kto widzi blask Boga, ten naprawdę nie chce żyć więcej, tylko chce być razem z Nim, chce z Nim przebywać. I święty Ludwik mówi, że Maryja nie przysłania całkowicie Pana Boga i nie świeci tym słonecznym blaskiem, ale działa jak księżyc, który odbija tylko i wyłącznie promienie ze słońca i, i łagodzi, i łagodzi, by nie raziło naszej, naszej słabości. Drugi tekst to jest z tajemnicy Maryi, gdzie mówi o tym, że czcząc Maryję, czy wchodząc na drogę niewoli z Maryją, czci się zarówno Boga Ojca, który wybrał taką drogę, aby Syn przyszedł na ziemię, czyli Maryją posłużył się, czci się Jezusa Chrystusa, który również uczył się od samej Maryi, był jej posłuszny, ale czci się także i Ducha Świętego, bo, bo On, bo On udziela nam swych łask i darów tylko przez Maryję. On tutaj tak czyni. Ale to jest właśnie, to jest takie sformułowanie, na które nie chciałbym, żebyśmy się zatrzymywali, że Maryja tylko i wyłącznie przez nią otrzymujemy te łaski, czyli tylko ona jest pośredniczką. Posługuję się również takim przykładem biblijnym Rebeki i Jakuba ze Starego Testamentu, gdzie Rebeka chciała wykraść błogosławieństwo od, od ojca swojego dziecka i przebrała swoje dziecko w skórę, w sierść, żeby mógł udawać swojego brata i, i w ten sposób wykraść niejako łaskę błogosławieństwa od swojego ojca dla umiłowanego syna. I porównując właśnie mówi, że właśnie Maryja działa w ten sposób niejako można było wykraść łaskę, nie? Ale to nie chodzi o to, żebyśmy kradli łaskę od Pana Boga, ale ona nas przyodziewa, ona nas przygotowuje, żebyśmy potrafili przyjąć to, co, co Pan Bóg nam daje. No też widzimy tutaj stare, starą teologię, która jest obecna, mówiąca, że Pan Bóg karze. Tak? Mówi o tym, że Maryja wstrzymuje syna, by nie karał.
Wstrzymuje diabła, by nie szkodził. To są sformułowania od świętego Bernarda. My dzisiaj mówimy o tym, że no Pan Bóg nie karze, tak? Chociaż my ponosimy karę za nasze grzechy, ale to jest konsekwencja naszych wyborów. Bóg jest miłosierny i tak, tak go odbieramy. Fragmenty Pisma Świętego to są z Ewangelii Łukasza opowiadające o wędrówce Maryi do Elżbiety z małym Jezusem w łonie i jest ukazana ta, która jest pośredniczką i przynosi Jezusa drugiemu człowiekowi. No i piękny fragment z Ewangelii Jana, który mówi o cudzie w Kanie Galilejskiej, gdzie ukazana jest Maryja, która pierwsza zauważa brak u człowieka. I w tym sensie Maryja jest również tą, która nam pomaga zdobywać pewne łaski, których nam również i brakuje. Teraz, kto udziela nam łask? Czy Bóg, czy Maryja? Co mówi teologia? Teologia mówi o tym, że są dwie drogi, czy dwa rodzaje darów bożych, które otrzymujemy. To są łaski zewnętrzne i łaski wewnętrzne. Łaskami, łaską zewnętrzną jest chociażby świętość Maryi, jej miłość wobec Boga, jego miłość wobec drugiego człowieka i my, spotykając Maryję, możemy się również nawrócić i może się odmienić także i nasze życie. Natomiast łaski wewnętrzne to jest na przykład wiara, łaska uświęcająca, przebaczenie, grzech. I, i mm, zawsze, y, zawsze udziela łask Pan Bóg, ale y, czasami się też posługuje takim pośrednictwem na przykład Maryi, do której możemy się uciekać. Bardzo dziękuję też Mirkowi za, za pytania, które stawia. Mam nadzieję, że jak będzie takich więcej pytań, to gdzieś przy jakiejś okazji będziemy mogli sobie to wyjaśnić. Błogosławionego czasu życzę wszystkim. Dobrego dnia z Panem Bogiem.